Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne drożdżowe racuchy z piekarnika o smaku pizzy. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Ja życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik. Do miski przesieję jedną szklankę mąki pszennej. Do mąki wbijam jedno jajko. Dodam szczyptę soli. Lekko wymieszam. Następnie dodam łyżeczkę suchych drożdży, około stu mililitrów letniej wody. Wszystkie składniki dobrze ze sobą połączę. Ciasto ma być gęste, ale lejące, tak jak na racuchy. Następnie ciasto doprawię pieprzem i dodam dwie łyżki startego parmezanu. Składniki ponownie wymieszam. Tak przygotowane ciasto na chwilę odstawiam na bok, a w międzyczasie przygotuję pozostałe składniki. A więc pokroję kilka listków bazylii. Tutaj tak mam około czterech. Pokroję w paseczki i dodaję do ciasta. Kilka, tak dziesięć dwanaście koktajlowych pomidorków. Przekroję w ćwiartki. Również dodaję je do ciasta. Kilka małych plasterków pepperoni również pokroję w ćwiartki. Do ciasta również dodam sto gramów sera ricotta i tak około sto gramów pokrojonej w kostkę mozzarelli. Oczywiście do tego ciasta jako bazy możecie jak najbardziej dodawać swoje ulubione składniki, utworzyć własną wersję racuchów.
Na koniec przyprawię jeszcze czubatą łyżeczką oregano. I po raz ostatni wszystkie składniki ze sobą wymieszam. Ok, tutaj przygotowałam sobie blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Piekarnik nastawiłam na grzanie sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Funkcja piekarnika góra-dół. I teraz łyżką wykładam racuchy na papier do pieczenia. Wielkość racuchów zależy od Was. Pamiętajcie, że one jeszcze w piekarniku urosną. Zostawiamy więc między nimi odstępy. Ja je rozłożę tak na sześć porcji. Mm, będą pyszne. Na koniec racuchy posypię jeszcze odrobiną oregano. I tak przygotowane racuszki wstawiam do piekarnika, tak, tak jak wspomniałam, nagrzanego do temperatury sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół. Piec je będę tak od dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Pamiętajcie, że każdy piekarnik piecze inaczej, więc być może będziecie musieli ten czas skrócić lub przedłużyć odrobinę. One mają upiec się na taki ładny, złotawy kolor. I tak, kochani, prezentują się moje racuszki. Pachną przepysznie, jestem pewna, że tak samo będą smakować. Ser się w nich wspaniale wytopił. Troszeczkę przestygną i można je jeść. Ja mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Życzę Wam tradycyjnie smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!